Działa wszystko.
Koniec odcinka.
Drzwi. Zdalnych. Mamy dzisiaj trzy osoby zdalne. Informacyjne, ale są aktywne, uczestniczą. Proszę o uwagę. Otwieram czterdziestą szóstą nadzwyczajną sesję Rady Gminy Brochów dnia dwudziestego siódmego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Chciałem przywitać przybyłych na dzisiejszą sesję pana wójta Piotra Szymańskiego, panią skarbnik Annę Wawrzyn, pana mecenasa Piotra Walisiewicza, panią kierownik Anę Tkacz, wszystkich, pana sekretarza Piotra Krawczyka, pracowników Gminy Brochów i wszystkich radnych. Na podstawie listy obecności stwierdzam kworum. Pozwolę przejść sobie do punktu drugiego i odczytać proponowany porządek obrad. Punkt pierwszy. Otwarcie obrad, przywitanie obecnych i stwierdzenie kworum. Punkt drugi. Przyjęcie proponowanego porządku obrad. Punkt trzeci. Podjęcie uchwał. Punkt trzeci A. Podjęcie uchwały w sprawie uchwały zmieniającej uchwałę budżetową Gminy Brochów na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Podjęcie uchwały w sprawie uchwały zmieniającej uchwałę numer trzy na dwadzieścia trzy na dwa tysiące osiemnaście Rady Gminy Brochów z dnia dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku w sprawie udzielenia pomocy rzeczowej województwu mazowieckiemu w postaci wykonania i przekazania dokumentacji technicznej na rozbudowę drogi wojewódzkiej numer siedemset pięć. Punkt trzy C. Podjęcie uchwały w sprawie ustalenia regulaminu dostarczania wody i odprowadzania ścieków na terenie gminy Brochów. Punkt trzy D. Podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia statutu gminy Brochów. Podjęcie, punkt trzy E. Podjęcie uchwały w sprawie ustalenia zasad przyznawania i określania wysokości diety przewodniczącego Rady Gminy Brochów. Punkt trzy F. Podjęcie uchwały w sprawie ustalenia diety dla sołtysów. Punkt cztery. Zamknięcie obrad sesji. Czy ktoś z Państwa do przedstawionego przeze mnie porządku obrad wnosi jakieś poprawki, ma jakieś uwagi? Jeśli nie widzę, to proszę o głosowanie. Kto jest za przyjęciem przedstawionego protokołu porządku obrad? Proszę o naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Kto jest za?
Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Czekaj chwilę. Problem. Już, już.
Może później.
Z górki.
Poszło, dobrze. Dziękuję. Wyniki głosowania przedstawiają się następująco. Oddano, oddano głosów piętnaście, za piętnaście, przeciw zero, wstrzymało się zero. Także porządek obrad został przyjęty jednogłośnie. Przechodzimy do następnego punktu numer trzy. Podjęcie uchwał. Punkt trzy a. Podjęcie uchwały w sprawie uchwały zmieniającej uchwałę budżetową Gminy Brochów na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Bardzo proszę o przedstawienie uchwały przez Panią Skarbnik Panią Hannę Łażyn.
Projekt uchwały Rady Gminy Brochów zmieniający uchwałę budżetową Gminy Brochów na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Na podstawie ustawy o samorządzie gminnym oraz ustawy o finansach publicznych Rada Gminy Brochów uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale budżetowej Gminy Brochów na rok dwa tysiące dwudziesty drugi numer czterdzieści cztery łamane na dwieście pięćdziesiąt trzy łamane na dwa tysiące dwadzieścia jeden Rady Gminy Brochów z dnia dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wprowadza się następujące zmiany. Zwiększa się dochody budżetu o kwotę czterysta czterdzieści tysięcy trzysta sześćdziesiąt sześć złotych czterdzieści groszy. Plan dochodów budżetu ogółem wynosi dwadzieścia dwa miliony dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt sześć złotych siedemnaście groszy. Dochody bieżące zwiększa się o kwo-, o kwotę czterysta czterdzieści tysięcy trzysta sześćdziesiąt sześć złotych czterdzieści groszy do kwoty ogółem dziewiętnaście milionów dziewięćset sześćdziesiąt sześć tysięcy pięćset osiemdziesiąt osiem złotych dwadzieścia pięć groszy. Zmiany w dochodach budżetu obejmują zmiany dochodów bieżących i majątkowych zgodnie z załącznikiem numer jeden do niniejszej uchwały, zmieniającym załącznik numer jeden do uchwały budżetowej pod nazwą Dochody budżetu Gminy Brochów na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Ustęp drugi. Zwiększa się wydatki budżetu o łączną kwotę czterysta pięćdziesiąt tysięcy trzysta sześćdziesiąt sześć złotych czterdzieści groszy i zmniejsza o kwotę dziesięć tysięcy. Plan wydatków budżetu Gminy Brochów ogółem wynosi dwadzieścia sześć milionów trzydzieści siedem tysięcy sto dwadzieścia sześć złotych siedemnaście groszy. Wydatki bieżące zwiększa się o kwotę czterysta pięćdziesiąt tysięcy trzysta sześćdziesiąt sześć złotych czterdzieści groszy i zmniejsza o kwotę dziesięć tysięcy do kwoty ogółem dziewiętnaście milionów czterdzieści pięć tysięcy siedemset pięć złotych dwadzieścia groszy. Zmiany w wydatkach budżetu obejmują zmiany planu wydatków bieżących i majątkowych zgodnie z załącznikiem numer dwa do niniejszej uchwały, zmieniającym załącznik numer dwa do uchwały budżetowej pod nazwą Wydatki bieżące i majątkowe budżetu gminy Brochów na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Brochów. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Szanowni Państwo, zmiany po stronie dochodów następują w dziale Transport i łączność, lokalny transport zbiorowy, gdzie zwiększa się kwotę dochodów o trzysta, o czterysta trzydzieści dziewięć tysięcy dziewięćset szesnaście złotych czterdzieści groszy z tytułu dopłaty do przewozów autobusowych o charakterze użyteczności publicznej na liniach komunikacyjnych uruchomionych w gminie Brochów ze wzglę-, ze środków Funduszu Rozwoju Przewozów Autobusowych o charakterze użyteczności publicznej zgodnie z podpisaną z wojewodą mazowieckim umową. Oraz w dziale Pomoc społeczna zasiłki stale, stałe zwiększa się, mm, kwot, plan dochodów bieżących z odsetek od nienależnie pobranych świadczeń o pięćdziesiąt złotych oraz wpływów ze zwrotów z lat ubiegłych o czterysta złotych. Natomiast po stronie wydatków następuje zmiana w dziale Transport i łączność, lokalny transport zbiorowy, gdzie zwiększa się wydatki bieżące na zakup usług pozostałych o kwotę czterysta pięćdziesiąt tysięcy dwieście sześćdziesiąt sześć złotych czterdzieści groszy z przeznaczeniem na sfinansowanie przewozów autobusowych o, o charakterze użyteczności publicznej oraz drogi publiczne gminne zmniejsza się plan wydatków na zakup usług remontowych o dziesięć tysięcy. W dziale Pomoc społeczna zasiłki spo-, stałe, y, zmiana dotyczy zwiększenia, y, planu na zwrot nienależnie pobranych świadczeń w latach poprzednich o kwotę sto złotych. To wszystkie zmiany w budżecie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania? Nie widzę pytań, to proszę o głosowanie poprzez podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Kto jest za, to proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. No, system powoli, powoli działa. To co, zawiesił się całkiem?
Nie, jeszcze powoli.
Nie, poszło całkiem teraz. Tu Michał został.
Z jakim opóźnieniem działa.
Później czekamy.
No to poszło całkiem,
Poszło, chyba poszło. Dobra. Dziękuję bardzo.
Następny jest.
Dziękuję za głosowanie. Wyniki głosowania przedstawiają się następująco. Oddano głosów piętnaście, za piętnaście, przeciw zero, wstrzymało się zero. Ogłaszam, iż uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do następnego punktu. Punktu trzy b. Podjęcie uchwały w sprawie uchwały zmieniającej uchwałę nr trzy na dwadzieścia trzy na dwa tysiące osiemnaście Rady Gminy Brochów z dnia dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku w sprawie udzielania pomocy rzeczowej województwu mazowieckiemu w postaci wykonania i przekazania dokumentacji technicznej na rozbudowę drogi wojewódzkiej nr siedemset pięć. Bardzo proszę o przedstawienie przez Panią Skarbnik Panią Annę Wawrzyk.
Projekt uchwały Rady Gminy Brochów z dnia dwudziestego siódmego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zmieniający uchwałę nr trzy łamane na dwadzieścia trzy łamane na dwa tysiące osiemnaście Rady Gminy Brochów z dnia dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku w sprawie udzielenia pomocy rzeczowej województwu mazowieckiemu w postaci wykonania i przekazania dokumentacji technicznej na rozbudowę drogi wojewódzkiej nr siedemset pięć. Na podstawie ustawy o samorządzie gminnym, e, oraz ustawy o finansach publicznych Rada Gminy Brochów uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale nr trzy łamane na dwadzieścia trzy łamane na dwa tysiące osiemnaście Rady Gminy Brochów z dnia dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku w sprawie udzielenia pomocy rzeczowej województwu mazowieckiemu w postaci wykonania i przekazania dokumentacji technicznej na rozbudowę drogi wojewódzkiej nr siedemset pięć dokonuje się następujących zmian. Paragraf drugi ustęp czwarty otrzymuje brzmienie. Wartość pomocy rzeczowej w dwa tysiące dwudziestym drugim roku określa się na kwotę dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Brochów. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Szanowni Państwo, tutaj jest dostosowanie do uchwały, którą podejmowaliśmy w ubiegłym tygodniu, gdzie zwiększaliśmy wartość zadania o sto dwadzieścia tysięcy na te podziały geodezyjne na drodze i dostosowujemy teraz tą uchwałę do, do tej projektu uchwały. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania? Nie widzę pytań, to proszę o głosowanie poprzez naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Kto jest za? Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Wyniki głosowania przedstawiają się następująco. Oddano głosów piętnaście, za piętnaście, przeciw zero, wstrzymało się zero. Ogłaszam, iż uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu trzy c. Podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia regulaminu dostarczania wody i odprowadzania ścieków na terenie gminy Brochów. Bardzo proszę o przedstawienie przez panią kierownik Annę Tkacz. Może poproszę tylko, bo ten regulamin już żeśmy w sumie zatwierdzali, tylko poszedł do, znaczy poszedł do zatwierdzenia i może byśmy tylko poprosili o odczytanie, ewentualnie jak będą jakieś pytania.
Projekt uchwały Rady Gminy Brochów w sprawie uchwalenia regulaminu dostarczania wody i odprowadzania ścieków na terenie Gminy Brochów. Na podstawie ustawy o samorządzie gminnym, ustawy o zbiorowym zaopatrzeniu w wodę i zbiorowym odprowadzaniu ścieków oraz w związku z ustawą o zmianie ustawy Prawo budowlane oraz niektórych innych ustaw, po pozytywnym zaopiniowaniu przez dyrektora Regionalnego Zarządu Gospodarki Wodnej w Warszawie Państwowego Gospodarstwa Wodnego Wody Polskie projektu regulaminu dostarczania wody i odprowadzania ścieków na terenie Gminy Brochów, Rada Gminy Brochów uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Uchwala się regulamin dostarczania wody i odprowadzania ścieków na terenie Gminy Brochów w brzmieniu stanowiącym załącznik do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi Gminy Brochów. Paragraf trzeci. Traci moc uchwała numer osiemnaście łamane przez dziewięćdziesiąt sześć przez dwa tysiące dwadzieścia Rady Gminy Brochów z dnia dziesiątego lutego dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie zmiany do regulaminu dostarczania wody i odprowadzania ścieków na terenie Gminy Brochów. Paragraf cztery. Uchwała wchodzi w życie po upływie czternastu dni od dnia ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Mazowieckiego.
Dziękuję bardzo. Czy pytania jakieś są?
Może pani tak ogólnie by y, nam coś powiedziała na temat tego regulaminu?
To znaczy tak, w regulaminie musieliśmy dostosować e, zapisy e, mówiące o warunkach i trybie zawierania umów z odbiorcami usług, czyli z naszymi mieszkańcami, co w takich warunkach e, musi być e, zawarte. E, jak również e, jeżeli chodzi o e, sposób e, rozliczenia e, w oparciu o ceny i stawki ustalone w taryfach, które też już wcześniej e, mieliśmy zatwierdzone. Em, e, s- O sposobie e, dokonania odbioru przez przedsiębiorstwo wodociągowo-kanalizacyjne e, wykonanego przyłącza przez e, mieszkańców.
Znaczy ja jeszcze powiem uzupełniająco, że te zmiany, które są w regulaminie, wynikają też ze zmian przepisów, bo tam troszeczkę te ustawy i rozporządzenia się zmieniły i myśmy dostosowali po prostu te zapisy. Tak naprawdę nawet musieliśmy, bo przynajmniej gdyby nie to, to byśmy nie dostosowali tego regulaminu. Także wszystko to, co zostało dodane, to nie jest jakby nasz autorski pomysł, tylko to jest to, jest to co nas, do czego nas zobligował ustawodawca.
Dziękuję. Czy są pytania jeszcze?
Jeśli nie ma pytań, to proszę o głosowanie. Proszę o głosowanie przez naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Kto jest za? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Wyniki głosowania przedstawiają się następująco. Oddano głosów piętnaście, za piętnaście, przeciw zero, wstrzymało się zero. Ogłaszam, iż uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do następnego punktu trzy D. Podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia statutu Gminy Brochów. Uchwała Rady Gminy Brochów w sprawie uchwalenia statutu Gminy Brochów. Na podstawie artykułu trzeciego ustęp pierwszy, artykułu osiemnaście ustęp drugi punkt pierwszy ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym Rada Gminy Brochów uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Uchwala się statut Gminy Brochów w brzmieniu stanowiącym załącznik numer jeden do uchwały. Paragraf drugi. Traci moc uchwała numer czterdzieści trzy łamane na dwieście czterdzieści dwa łamane na dwa tysiące dwadzieścia jeden Rady Gminy Brochów z dnia dziesiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w sprawie uchwalenia statutu Gminy Brochów. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi Gminy Brochów. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie po upływie czternastu dni od ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Mazowieckiego. Czy są jakieś pytania? Jeśli nie ma pytań, to proszę o głosowanie poprzez naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Kto jest za, proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję.
U kogo jest problem?
Zdalnie, ale to zaraz poczekamy na chwilę.
Nie dojdziesz.
Nie, no dobra, jak się przewinę, to to widać. To
Nie da rady.
Chodziło, że byłem zainteresowany.
No.
Bezpośrednio zainteresowany.
Chwilkę poczekamy na
Stracił zasięg.
Dziękujemy za głosowanie. Wyniki głosowania przedstawiają się następująco. Oddano głosów piętnaście, za piętnaście, przeciw zero, wstrzymało się zero. Ogłaszam, iż uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do następnego punktu, punktu trzy b. Podjęcie uchwały w sprawie ustalenia zasad przyznawania i określania wysokości diety dla przewodniczącego Rady Gminy Brochów. Proszę bardzo o odczytanie przez panią skarbnik, panią Pannę Wąsik.
Uchwała Rady Gminy Brochów w sprawie zasad o przyznania i określenia wysokości diety dla przewodniczącego Rady Gminy Brochów. Działając na podstawie ustawy o samorządzie gminnym oraz rozporządzenia Rady Ministrów z dnia dwudziestego siódmego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w sprawie maksymalnej wysokości diet przysługujących radnemu gminy, Rada Gminy Brochów uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Ustala się miesięczną dietę dla radnego gminy Brochów pełniącego funkcję przewodniczącego Rady Gminy Brochów w wysokości dwa tysiące złotych. Paragraf drugi. Wypłata diety za dany miesiąc kalendarzowy następuje jednorazowo w terminie do dziesiątego dnia następnego miesiąca. Paragraf trzeci ustęp pierwszy. Wysokość miesięcznej diety, o której mowa w paragrafie pierwszym, ulega pro-, proporcjonalnemu obniżeniu za dni, w których przewodniczący nie wykonywał swoich obowiązków. Ustęp drugi. W przypadku zmiany w trakcie miesiąca kalendarzowego pełnionej przez radnego funkcji, od której uzależniona jest wypłata diety lub jej wysokość, wymiar diety za dany miesiąc ustala się proporcjonalnie, przyjmując za miesiąc łącznie trzydzieści dni. Paragraf czwarty. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Brochów. Paragraf piąty. Traci moc uchwała nr czterdzieści cztery łamane na dwieście czterdzieści sześć łamane na dwa tysiące dwadzieścia jeden Rady Gminy Brochów z dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Paragraf szósty. Uchwała podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Mazowieckiego i wchodzi w życie z dniem pierwszym stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Tutaj może poproszę pana mecenasa, żeby wyjaśnił, na czym polega zmiana.
Tak, tutaj te, te zmiany, które zostały wprowadzone do tej uchwały, wynikają również z pewnych zastrzeżeń do treści uchwał, nie tylko naszej, dotyczących diet. Generalnie y, wszyscy, y, wszystkie rady powinny, i takie miały zalecenia, usuwać ze swoich uchwał zwrot, że jest to dieta ryczałtowa, to jest po pierwsze i to uległo zmianie. Po drugie kwestia związana z, z, ze wskazywaniem, że to jest na, na konto wskaz- podawane przez państwa, czy też tak w przypadku przewodniczącego, to też ma nie być tego. No i to są tak naprawdę te dwie zasady. A i trzecia rzecz, może przepraszam, też istotna, to jest kwestia, że musi być jakiś mechanizm, żeby uzależniać aktywność pracy radnego, bądź w tym przypadku przewodniczącego, powiązać to z, z dietą. I stąd ten mechanizm jest zresztą ustalony też z panią, która tam nadzór nad nami prawny sprawuje. Zapis, że, że jest to proporcjonalnie, nazwijmy to, potrącane w przypadku niewykonywania tych obowiązków. Wiadomo, że troszeczkę inaczej wyglądają obowiązki przewodniczącego, inaczej radnych, natomiast no tak, takie są zalecenia. No i tutaj po prostu w innej treści te uchwały by nie były zaakceptowane do publikacji, stąd tydzień czasu nad tym negocjowaliśmy. Zresztą z tego co wiem, zebrało się jakieś tam konsylium w, w województwie mazowieckim osób, które się tym zajmują i, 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 tak, i, i takie treści ustalili, to zostało mi przekazane i to, i to zostało odpowiednio dostosowane do naszej uchwały.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania? Jeśli nie ma pytań, to proszę o głosowanie poprzez naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Kto jest za? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Wyniki głosowania przedstawiają się następująco. Oddano głosów piętnaście, za piętnaście, przeciw zero, wstrzymało się zero. Ogłaszam, iż uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do następnego punktu, punktu trzy F. Podjęcie uchwały w sprawie ustalenia diet dla sołtysów. Bardzo proszę o przedstawienie uchwały przez Panią Skarbnik, przez Panią Panią Barbarę.
Uchwała Rady Gminy Brochów w sprawie ustalenia diet dla sołtysów. Na podstawie ustawy o samorządzie gminnym Rada Gminy Brochów uchwala co następuje. Paragraf pierwszy ustęp pierwszy. Ustala się miesięczną dietę dla sołtysów w wysokości czterysta złotych. Ustęp drugi. Dieta, o której mowa w ustępie pierwszym, stanowi rekompensatę czasu poświęconego za udział w sesjach Rady Gminy, w zebraniach sołeckich, na radach sołtysów zwołanych przez wójta oraz rekompensatę kosztów innych czynności związanych z wykonywaniem funkcji sołtysa. Paragraf drugi ustęp pierwszy. Wypłaty diety dokonuje się w terminie do dziesiątego dnia miesiąca następującego po danym miesiącu. Wysokość miesięcznej diety ulega proporcjonalnemu obniżeniu za dni, w których sołtys nie wykonywał swoich obowiązków. Ustęp drugi. Podstawę wypłaty diety stanowi lista obecności na sesjach Rady, w zebraniach sołeckich oraz na radach sołtysów zwołanych przez wójta. Ustęp trzeci. W przypadku, gdy kadencja sołtysa rozpocznie się lub upłynie w trakcie miesiąca, dietę wypłaca się w wysokości proporcjonalnej do liczby dni pełnienia obowiązków. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Brochów. Paragraf czwarty. Traci moc uchwała nr dziewięć łamane na pięćdziesiąt siedem łamane na dwa tysiące dziewiętnaście Rady Gminy Brochów z dnia trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku. Paragraf piąty. Uchwała podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Mazowieckiego i wchodzi w życie z dniem pierwszym stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania?
Jeśli nie ma pytań, to proszę o głosowanie. Proszę o głosowanie poprzez naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Kto jest za? Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Wyniki głosowania przedstawiają się następująco. Głosowało osób piętnaście, za piętnaście, przeciw zero, wstrzymało się zero. Ogłaszam, iż uchwała została przyjęta jednogłośnie. Wyczerpaliśmy wszystkie, wszystkie punkty, także ogłaszam zamknięcie obrad sesji. Dziękuję bardzo.